Grę z za linii boiska rozpocznie ekipa Special Works. Rozpoczęła szybko. Fedotow uderzył płasko po ziemi. Ładnie teraz próbowali pograć piłkarze Special Works, tylko na moment stracili kontrolę nad piłką, ale już ją odzyskali. Pięknie wynik otwiera z numerem jedenastym Andrzej Fedotow. Wybił piłkę w zasadzie, oddał ją za darmo Davisowi. I Davis szybko szuka sposobu na to, by odrobić stratę. No i znalazł ten sposób. Szymon Kościuch. Państwo nie mają jak tego zobaczyć, ale tu jest komplet widzów w hali A T H. I ci widzowie właśnie zwycięzcy grupy B w tych rozgrywkach. No i obronili się skutecznie, bo Fiedotow obija tylko mur zawodników Davisa. Jeszcze jednak gracze Special Works jeszcze w fragmentach boiska skutecznie bronią się gracze ze Special Works. Koronkowo próbowali kończyć tą kontrę. Fiedotow z Szutakiem, a skutecznie przerwana ta kontra ze Special Works i okazja na gola dla ekipy Davisa. Teraz pogubili się na swojej połowie gracze Special Works. Mnożą nam się tego typu sytuacje na boisku. Teraz jednak dobrze rozegrali tą akcję zawodnicy w białych strojach. Z większych szans na przejęcie futbolówki był Kudajberdian, ale znowu przejęli to gracze Special Works. Ojej, teraz ciekawie mierzył Dawid Special Works, ale świetnie przeczytał rywali Rafał Twardowski. W dodatku rozpoczął kontrę swojego zespołu, po której z kolei w środku skutecznie zabiera piłkę rywalowi Olek Sardakowski, a potem płasko po ziemi przeciwników zawodnicy Special Works, ale w tym newralgicznym punkcie tracą piłkę, a w dodatku omal nie skończyło się to wszystko samobójczym trafieniem Vlada Zacharczenki. Sierota prawą nogą fantastycznie broni to Andrzej Kowal, a nie było to łatwym zadaniem. Sierota teraz miał miejsce na to, by oddać strzał. No i momentalnie to miejsce wykorzystał. Przejął ją Kudajberdien, podał do Fiedotowa. Fiedotow oddaje do Kudajberdiena. Świetnie wyszedł z bramki teraz. I będzie okazja na trzeciego gola dla Davisa. Niewykorzystana jednak przez Szymona Kościucha. Andrzej Fiedotow, prawa noga mocno po rykoszecie, piłka ląduje w siatce Rafała Twardowskiego. Sekund do głębokiej defensywy zepchnięta ta drużyna, a teraz odwrócił się z piłką Dariusz Sierota, ale też szybko odzyskują piłkę gracze Special Works. Oddać któremu z partnerów i to się udało. Dmytro Kudajberdien do Szutaka. Szutak! Waci zadać cios numer cztery. Zablokowane to uderzenie przez Fiedotowa i rusza kontratak Special Works. I to był kontratak bardzo skutecznie wykończony przez Dawida Szutaka. Ten momentalnie odzyskuje Davis, tyle że Dariusz Sierota również traci. Szutak na prawo do Fiedotowa. Fiedotow!
I jeszcze raz Szutak. No, mam wrażenie, że teraz to on jest niemal wszędzie. Wyłożył piłkę do Kudajberdiewa. I czym może grozić uderzenie Fiedotowa, więc ustawia dwuosobowy mur mimo dużej odległości. Fiedotow mimo tego muru próbował szczęścia. Jesteśmy już po drugiej stronie i teraz Andrzej Kowal musiał zatrzymywać piłkę po strzale Dariusza Sieroty do tego, by wygrać ten wielki finał. Teraz Kudajberdiew wystawia piłkę do Fiedotowa. Fiedotow płaskim uderzeniem przy słupku pokonuje Twardowskiego. I teraz Special Works, Fiedotow. Wcześniej, że potrafi też po prostu grać fair, z duchem gry. I dowozi swoje jednobramkowe prowadzenie do samego końca. Special Works zwycięzcą drugiej edycji zimowej Beskidzkiej Ligi Biznesu.